Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym jesiennym vlogiem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Będę oczywiście bardzo wdzięczna za łapki w górę, komentarze i życzę Wam miłego oglądania. Ostatnimi czasy w internecie bardzo popularne są ciasteczka Crumbl Cookies. No także e, musiałam również spróbować je zrobić. E, wyjęłam właśnie tutaj e, masę z zamrażarnika, bo przebywały tego około dwudziestu minut. Zalecane, jest, yy, zalecane są dwie godziny w lodówce, ale no wiadomo, czekać to się nie chce. E, tutaj mamy trochę masy o smaku masła orzechowego, e, tutaj Oreo i M and M's. E, także już to rozkładam na blachę i zrobię nie takie typowe, bo te oryginalne Crumbl Cookies są w ogóle olbrzymie. E, no mają średnicę tak około dziesięć centymetrów. Ja zrobię chyba, e, takie malutkie, że po osiem ciasteczek z każdego smaku, bo one i tak troszkę jeszcze urosną. No a ja też wolę, e, więcej, a mniejszych niż jedno takie wielkie. Po prostu, wiecie, spróbować w różnych smakach.
W dzisiejszym filmie zaktualizuję Wam spiżarnię Franka i Kruszynki, bo nieco różni się właśnie od zapasów, które mieliśmy miesiąc temu. Karmy, które aktualnie jedzą moje zwierzaki, to u Kruszynki jest oczywiście Mixerama. Niezmiennie jej ulubiona karma, ma dużo mączników i chętnie ją właśnie wyjada. Dalej jest granulat Frania. Zazwyczaj mieliśmy ten z Versele-Lagi. Teraz testowaliśmy ten ze zwierzęcego paśnika ziołowego i sprawdza nam się świetnie, a jest taniutki. Chyba najtańszy w ogóle, jaki można znaleźć na rynku. A jest bardzo fajny, zbilansowany. Także myślę, że zaopatrzę się też w większą gramaturę. Dalej mamy ziółka. Tutaj resztka jeżówki purpurowej.
Tak mi się wydaje. Zostało troszkę, Franio bardzo lubi. Tutaj mamy melisę lekarską. Tutaj akurat jest jej sporo, bo w dwóch pojemniczkach też Franiowi bardzo smakuje. I na zapasie mamy jeszcze babkę lancetowatą. I jak nam się skończy, zwolni się któreś właśnie z tamtych pudełeczek, to otwieramy. Babka też jest bardzo fajnym ziółkiem podstawowym, który też moje zwierzaki lubią. Tutaj dalej pudełeczka. Mamy marchewkę i ja ją kupuję w Maxi Zoo na wagę, bo jest bardzo ładna, takie, ma taki żywy kolorek, są spore kawałki i też wychodzi korzystnie cenowo, szczególnie kiedy mamy aplikację Maxi Zoo. Tutaj mamy też chyba pięć procent rabatu dodatkowego. Tutaj warzywny przysmak z Alegi, też bardzo fajny. Są tutaj kawałeczki marchewki, ale tak, takie znikome, bym powiedziała, ilości. Jest tutaj troszkę groszku, słonecznika, buraczek, nawet chyba soczewica, także też ciekawie. Dalej mam ciasteczka ziołowo-bananowe. Dawno nie robiłam w sumie, ale rzadko je podaję też, bo są dość słodkie, więc też często nie można ich skarmiać. Tutaj korzeń mniszka lekarskiego, dopiero co otworzony. Zawsze staram się mieć chociaż jeden rodzaj jakichś korzeni, bo jest to fajny gryzak też do ścierania ząbków, a to jest akurat ulubiony, jeśli chodzi o Frania. Kruszynka też bardzo lubi. Dla Kruszynki tutaj jest całe opakowanie prosa, też właśnie ostatnio w Maxi Zoo się zaopatrzyłam. No, ja sobie dzielę właśnie, bo to są w Maxi Zoo sprzedają właśnie na wagę takie bardzo długie kawałki, ja sobie je dzielę na trzy i właśnie Kruszynce daję co któryś dzień, żeby sobie jadła. No a tutaj mam takie sieczki z różnych ziółek, właśnie warzywek, tego prosa i wykorzystam to po prostu, jak będę miała jakiegoś przejrzałego banana do zrobienia ciasteczek. Dalej mamy gryzaczki tutaj z różnych firm, na przykład z Hamsteak pędy leszczyny z marchewką. Tutaj resztka, takie cieniutkie zostały same. Kruszynce czasem daję połówkę, Franiowi zazwyczaj całość i on to sobie fajnie właśnie zlizuje najpierw, zgryza, a później nawet zjada całą gałązkę. Jeśli chodzi o hamsteak, to mamy jeszcze chipsy z buraczkiem do testowania, bo nie mieliśmy i one są brzozowe, także jestem ich bardzo, bardzo ciekawa. Tutaj jeszcze otwarte kuleczki z Jader Farm. Był ich test na kanale bodajże. Sprawdzają się świetnie, są bardzo wydajne, było ich tutaj mnóstwo, bo właśnie da, daję tak co któryś dzień, a nadal mamy ich jeszcze sporo. Są właśnie trzy smaki, chyba każdy zauważyłam, że smakuje obu zwierzakom.
I tutaj ostatnie gryzaczki. Są to serduszka z Vita Herbal. Dostaliśmy je właśnie jako wygraną w konkursie u Śladami Psa. No na razie mamy pootwierane inne, ale myślę, że jak się skończą, to przetestujemy, bo jest to taki fajny, właśnie duży gryzak. Ym, mój Franio jest taki, że jak on już dostanie coś do jedzenia, jakiegoś gryzaka, to zje cały, ale właśnie u Kruszynki może czasem troszkę poleżeć. Także myślę, że to nawet by była taka fajna dekoracja do lokum, a przy okazji taka przekąska właśnie też dla zwierzaka. Tak wygląda nasza spiżarnia w pełnej okazałości. Jak zwykle powtarzam, nie jest ona jakaś przeogromna, ale dla nas jak najbardziej wystarczająca. Jeszcze Franio, jak i Kruszynka w sumie dostają coś spoza właśnie tutaj rzeczy tych, bo czasem dostaną, szczególnie Franio, jakąś marchewkę, właśnie mamy też wykopane z naszego ogródka, jakieś właśnie natkę, pietruszki, no różne takie zielonki jeszcze może dostawać, pestki dyni też mamy w kuchni, słonecznik siemię lniany, to czasem takie ziarenka też jak najbardziej dostają. Nagram Wam w tym odcinku również takie szybciutkie denko, bo mam dosłownie pięć papierków, także tutaj na początek ziele nagietka ze zwierzęcego paśnika ziołowego. Nawet smakowało, ale szczerze to mieliśmy je długo otwarte. No i już nie było takie atrakcyjne, bo głównie były właśnie takie łodygi, niżeli liście. Także Franio tak troszkę niechętnie już później, na początku wiadomo, jadł, ale później już mu się znudziło. Mieliśmy jeszcze miks ziołowy z Vita Herbal. Wszelkie miksy są bardzo fajne, bo są fajnym urozmaiceniem i są też ciekawe właśnie dla zwierzaka. Tutaj groszek gnieciony z Alegi. Jest to fajny dodatek, bardzo białkowy. No i też przede wszystkim zdrowy, białko roślinne. Tylko nie można go podawać w zbyt dużych ilościach, ponieważ może powodować u zwierzaków wzdęcia. Ale kilka takich, jak to nazwać, plasterków, bo on jest, wiecie, taki mm, nieokrągły jak groszek, taki z konserwy, tylko taki zgnieciony. No to kilka takich kawałeczków można dodać e, co parę dni i jest fajnym urozmaiceniem. Tutaj e, lubczyk ogrodowy korzeń. Kruszynce smakuje, Franiowi mało, rzadko kiedy miał ochotę go jeść. Głównie właśnie on przepada za korzeniem mniszka. No i ostatnie tutaj z Hamsteak, młode pędy leszczyny z marchwią. Teraz właśnie też widzieliście, że mam opakowanie, nawet się kończy kolejne, bo jest to naprawdę świetny gryzak. No i też zachęcenie zwierzaka do ścierania sobie ząbków.